Wracamy do rozmowy po przerwie z Martą Przybyłą. Marta, kiedy rozmawiałyśmy sobie tam przez telefon,
I to nie krótko i nie raz. <laughs>
<laughs> padł temat bezżeństwa. Rzadko mówi się o tej formie życia, choć w Kościele wiemy, że wiele kobiet czuje się zaproszonych do takiej relacji z Panem Jezusem, wyłączności i niekoniecznie w klasztorze, niekoniecznie mury klasztoru. Co ty o tym sądzisz?
No właśnie tak naprawdę gdzieś tam Kościół upycha kobiety albo właśnie do klasztoru, albo do małżeństwa. A wiele kobiet czuje, że ani to, ani to. I ta droga, myślę, że jest mało nagłośniona, mało tak po prostu promowana, jeżeli mogę tak to nazwać. A Pismo Święte mówi, kto może pojąć, niech pojmuje, tak? Także Słowo Boże samo wspomina na temat bezżeństwa. Spotykam też masę kobiet, które właśnie ani nie czują powołania do małżeństwa, ani do klasztoru. Ja na przykład 3 lata pracowałam z siostrami, 3 lata mieszkałam też jakby w klasztorze, w celi zakonnej, przez ścianę z zakonnicą, kiedy pracowałam w Domu Pomocy Społecznej dla osób z niepełnosprawnością intelektualną i fizyczną. I Bogu dziękuję za to doświadczenie, bo ja podejrzewam, że będąc już otwarta na Jego wolę, kiedy już to nawracanie już tak nabrało rozpędu, ja Panu Bogu powiedziałam, Panie Boże, misja, Afryka, trendowaci, rób sobie co chcesz. Klasztor, tylko jakiś fajny habit mi ogarnij, żebym dobrze wyglądała, a jak małżeństwo też nie mam nic przeciwko temu. I to jest też takie nasze znowu wciskanie Pana Boga w jakieś takie nasze widełki. Pan Bóg wybrał kolejny podpunkt. Ja mu mówię A, B, C, a Pan Bóg generalnie stwierdził, że podpunkt D. I totalnie bym się tego nie spodziewała, że bezżeństwo będzie kiedykolwiek moją drogą. Bo ono jest totalną odwrotnością jakby tego, co ja sama dla siebie zakładałam. Bo moje uzależnienie, i nie zawaham się użyć słowa uzależnienie od relacji, funkcjonowało na zasadzie, że ja byłam jak taki bluszcz, który oplatał się wokół kolejnej ofiary. I ja po prostu emocjonalnie, tak, ale właśnie tu cały czas krzyczała mała Martusia: kochaj mnie, zauważ mnie, przytul mnie, wypełnij mi lukę, której nie wypełnił ojciec.
Charakterem? Z twoim charakterem?
I jeżeli człowiek nie przepracuje też swojego życia, często swojego dzieciństwa, ja czasami obserwuję, rozmawiam z ludźmi, którzy naprawdę już dobiegają schyłku swojego życia i tam cały czas siedzą małe dzieci, które nie mają zaspokojonych swoich potrzeb. Jeżeli ja nie wpuszczę w to wszystko łaski Pana Boga, to ja z tym generalnie mogę zostać pochowana i nigdy tego nie przepracuję. Dlatego tutaj Pan Bóg zaczął bardzo mocno wchodzić w proces tego uzdrawiania mojej kobiecości, leczenia mojej seksualności i powołanie do bezżeństwa było ostatnim, w jakim bym tak naprawdę siebie widziała.
Jeszcze pociągnę ten temat, bo to jest bardzo fajne rzeczy mówisz, bo mówisz, że można się uzależnić od relacji, co nie? A nie wiem, czy słyszałaś ten termin właśnie kobiet, które kochają za bardzo, albo współuzależnionych, na przykład alanonki, i one sobie nie wyobrażają życia bez mężczyzny. I to nie w takim znaczeniu, wiesz, że mąż w takim bardzo zdrowym partnerstwie, nie? Gdzie kobieta jest ważna i mężczyzna, tylko że po prostu...
Facet w miejscu Boga po prostu, tak?
Tak, tak.
Na piedestale, Pan i władca i teraz całe swoje życie totalnie dopasować pod mężczyznę.
Mhm, dokładnie. Mhm. Mhm. Mhm.
No tak, to ja raczej nie żyłam, ale generalnie był mi mężczyzna potrzebny do tego, żebym ja w ogóle czuła jakąkolwiek swoją wartość jako kobieta.
Mhm. Mhm.
Że inaczej ja się czułam totalnie bezwartościowa. To dla mnie było oczywiste, że ja muszę być w relacji. I było tak, że ja już nie potrafiłam być sama przez miesiąc. Kiedy czułam, że już ta relacja gdzieś tam się rozpada, to już tam gdzieś po prostu szukałam kolejnej ofiary i po prostu no tak to przez lata u mnie wyglądało.
Mhm. Mhm. Kolejny obiekt, kolejny, żeby tylko nie poczuć tej samotności, chyba tego, co się pojawia w tej samotności.
Tak, no. Tak, bo była pustka, tak? Jeżeli wypełniam pustkę nie Bogiem, tylko wszystkim, co nim nie jest, no to ta pustka zawsze będzie.
No właśnie.
Tak samo jak ktoś lata za kasą, no to tej kasy zawsze będzie za mało. Może być 10 milionów na koncie i tak będzie za mało. Jak ktoś, nie wiem, za jakimiś tam tytułami, to będzie kolejny, czy to magister, czy kolejny tytuł przed nazwiskiem, ciągle będzie za mało. Jak będą kobiety na przykład na temat ciuchów, no to zawsze będzie szafa za mała.
Oczywiście.
No właśnie, coś wiemy na ten temat.
<laughs>
A jeśli chodzi o Boga, no to jak ja już Go spotkam, to ja wiem, że ja tylko Nim się chcę napełniać, bo to jest jedyne, co może tą moją pustkę wypełnić.
Wiele osób nie rozumie, że można mówić o relacji z Chrystusem jako oblubieńcem. I w czym ta relacja twoim zdaniem jest inna od relacji z facetami?
Jezus zawsze patrzy w oczy.
Potwierdzam.
Jezus patrzy w oczy.
Mhm.
I ja pierwszy raz poczułam tak naprawdę w tej relacji, że to jest mężczyzna, który patrzy w moje serce. Totalnie. To był też taki moment wielkiego uzdrowienia, że tak jak przez lata wyglądając jak wyglądałam, byłam przyzwyczajona do zupełnie innych spojrzeń i tamci faceci pewnie nie wiedzieli, jaki mam kolor oczu. A Jezus doskonale wie, że moje oczy nie są tylko ciemnobrązowe, tylko wokół źrenicy jest taka miodowa obwódka i na tej obwódce jeszcze są czarne plamki. Także Jezus doskonale o tym wie. I to było takie niesamowite spojrzenie właśnie, no tak myślę, tak jak Maria Magdalena doświadczyła takiej uzdrawiającej mocy miłości Jezusa i też tak naprawdę zostawiła wszystko. Także Jezus tak naprawdę jest dżentelmenem. Jezus też zna jakieś takie moje małe marzenia, małe jakieś takie potrzeby. Kiedy ja wybrałam drogę bezżeństwa, to ja z Jezusem gadam bardzo normalnie i naturalnie, tak jak z Tobą. Także też się zdarza, że czasami Jezusowi wygarnę i powiem mu też: Jezu, no przecież Ty wiesz, jak ja kocham kwiaty. I Ty sądzisz teraz, że ja idąc drogą bezżeństwa, godzę się, żeby do końca życia nie dostawać kwiatów?
I na przykład jestem w jakiejś parafii, kończę głoszenie i wychodzi orszak tutaj parafialny, taki wielki bukiet. Ja mówię, no Jezu, to ja rozumiem. Także to jest czasami właśnie takie niesamowite, takie no śmieszne czasami, dla niektórych może zbieg okoliczności, ale ja wiem, że to kompletnie nie jest zbieg okoliczności. Albo wracam,
Ty widzisz w tym Jezusa, prawda? Ty widzisz w tym Boga. Mhm.
tak, wracam z zakupami, jakieś ciężkie siatki, tu wiesz, tu ziemniaki, tu zgrzewka wody. Ja mówię, no taki z ciebie dżentelmen. I tu na przykład podjeżdża kumpel, zatrzymuje się, Marta po 200. I to są po prostu takie ingerencje, których może niektórzy nie zobaczą, ale ja wiem, czyja to jest sprawka po prostu, nie?
Mhm.
Że Jezus się troszczy w ten sposób.
To jest między tobą a Bogiem. W tym momencie to się dzieje, kiedy o to prosisz, prawda?
Tak.
I to jest właśnie też niesamowite.
Tak, tak. No nie zawsze, ale czasami tak.
Mhm.
Mhm.
Że on odpowiada na to po prostu.
Tak. Mhm.
A czy, bo wiesz, facet kobiecie daje coś takiego też bardzo fajnego, jak taką motywację do działania, taki flow, jak ja to mówię, flow może powiem, takie coś bardzo życiodajnego. Czy on tobie też to daje? Takie życiodajność.
No w końcu zrozumiałam właśnie, no co tak naprawdę powinno mnie napędzać.
Mhm.
Także to jest jedyny facet tak naprawdę, przy którym ja chcę być lepsza.
Mhm.
Bo moje spojrzenie raczej było zawsze takie, że ktoś miał się naginać pode mnie.
Mhm.
A ja tutaj czuję, że właśnie, że Jego miłość jest tą, która mnie formuje, która mi wytycza konkretny kierunek. I ja się przy nim tak, i przy nim się staję lepsza, tak.
Czyli ty patrzysz w niego? Mhm. Ty patrzysz w niego.
Mhm.
Mhm. No dobra, a jak wyglądało twoje rozeznawanie twojej drogi? Jak u ciebie to przebiegało właśnie?
O, kochana, to po prostu Pan Bóg to jest po prostu niesamowity. Kiedy zakończyłam swoją ostatnią relację, miałam już piękny plan, że teraz generalnie, no prawdopodobnie droga do małżeństwa, czyli Panie Jezu, tam znajdź mi odpowiedniego kandydata, będziemy razem jeździć na rekolekcje, będziemy się razem modlić na różańcu, będziemy działać charytatywnie. Ja już miałam całą swoją wizję. I Pan Bóg zaczął przychodzić z takim doświadczeniem. Kiedy mieszkałam u sióstr, moja dobra przyjaciółka, siostra Mateusza, miała odnowienie swoich ślubów, 25-lecie. Jestem na tej mszy świętej. Ona czyta swój ślub i nagle ja czuję w sercu to, co czułam na pierwszej adoracji. Totalny ogień, totalna miłość. Nagle zaczynam ryczeć w tym kościele, wyję jak kojot, wszyscy się na mnie patrzą, ja cała zasmarkana w tej ławce. Ja mówię, co się ze mną dzieje? Po jakimś czasie znowu się jakaś siostra ma jubileusz, znowu jestem na mszy świętej. To samo. Jestem u sióstr zawierzanek na rekolekcjach. Znowu msza święta, dwie z dziewczyn właśnie też mają odnowienie na tej mszy świętej. Ja znowu ryk. Ja mówię, co się dzieje? Ja nie doświadczałam tego, że mnie wzruszają śluby damsko-męskie. Mnie wzruszały po prostu do łez śluby zakonne. Ja mówię, Boże, o co Ci chodzi? Bo to było tak nienaturalne, moja reakcja na to. Tak czułam, że Pan Bóg porusza moje serce. I co otwierałam Słowo Boże, to było kobieta bezżenna, troszczy się o sprawy Pana, zamężna o to, żeby się mężowi podobać i po prostu kto może pojąć, niech pojmuje.
Podobać. Mhm.
I tak to we mnie zaczęło pracować. Ja mówię, nie, no Jezus, serio, serio, jeszcze tą przestrzeń w moim życiu mi wywalisz do góry nogami. On tak potwierdzał, potwierdzał.
Dużo pokoju serca przychodziło i zaczęłam doświadczyć tego, że ja nie odczuwam tej ludzkiej samotności tak jak kiedyś. Że ja nie potrzebuję się przeglądać w drugim człowieku, że ja się przeglądam teraz w Jezusie, ja się przeglądam w Najświętszym Sakramencie, w Eucharystii i to mnie całkowicie wypełnia.
Niesamowite, jak mówisz o tych ślubach, wiesz, bo to faktycznie jest taki bardzo konkretny znak, jak ty mówisz, że na ślubie nie miałaś takiego wzruszenia, wiesz, bo kobiety sobie myślą coś takiego, kiedy to będę ja, matko, dlaczego to nie ja, dlaczego, ile jeszcze nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
A ty mówisz, że to było, się działo na konkretnych, kiedy dochodziło do zaślubin z Bogiem, z niebem, czyli coś bardzo wieczystego, prawda?
Mhm. Tak. Tak.
No bo...
To było takie poruszenie wewnętrzne, że to już naprawdę nie było z czym dyskutować, że tutaj Jezus coś chce.
A poza tym, wiesz, no, miłość ziemska, czy ten mąż, nie? Czy ta żona, to jest zawsze tak do śmierci. Później można na nowo, nie?
Mhm.
A to już jest tak, już masz świadomość, to już jest wieczne.
Mhm. Na amen. <laughs>
Zostaniesz już z nim na wieki.
Mhm.
Kurde, fajne. <laughs>
<laughs>
No dobrze, ale czy były takie naprawdę trudne momenty w bezżeństwie? Miałaś takie kryzysy?
Trudne momenty to na pewno są święta. Także święta tak naprawdę spędzam w hospicjum, gdzie posługuję jako wolontariuszka.
Ale Wigilię, przepraszam, że tak wejdę, Wigilię.
Tak, tak.
Mhm.
Wiadomo, msza święta, ten czas w kościele, który chcę przeznaczyć, ale Wigilia, pierwsze święto, drugie święto, <clears throat> czy Wielkanoc to jest hospicjum. Bo wtedy nie ma wolontariuszy, bo oni są ze swoimi bliskimi, <clears throat> co jest całkowicie naturalne. A ja z racji tego, że jestem sama po ludzku, mogę ten czas przeznaczyć. Urodziny. To też jest taki trudny czas. I czas na przykład urlopu. Wiadomo, nie podczepię się jako piąte koło uwozu do mojej przyjaciółki, która ma męża i dziecko, bo będzie to słabe. Dlatego to są takie trudne momenty. Ale najtrudniejszy, najtrudniejszy, najtrudniejszy moment <clears throat> to jest moment, kiedy byłam przy śmierci mojej mamy. I to jest taki czas, kiedy ja naprawdę Panu Bogu podziękowałam później za to doświadczenie, bo to było z Jego strony jakby takie pytanie, zobacz Marta, będą też momenty, kiedy będziesz wyła. Będą momenty, kiedy po ludzku nie będziesz miała po prostu siły na nic. Kiedy moja mama umarła przy mnie, 3 doby czuwałam przy niej przy łóżku w czasie jej agonii. Kiedy mama wydała ostatnie tchnienie, ja odwróciłam się i zobaczyłam, że wokół mnie jest pustka. I to był taki moment, kiedy ja bardzo chciałabym wtedy, żeby obok mnie był mój mąż, który mnie po prostu przytuli, jak facet, tak po prostu, wiesz, z całej siły mnie przytuli. Ja będę mogła mu po prostu to ramię zasmarkać, po prostu wyryczeć się i nie było nikogo. Na salę wtedy weszła pielęgniarka, obca kobieta. Ja po prostu podeszłam, przytuliłam się do obcej pielęgniarki, bo ja musiałam po prostu gdzieś to spożytkować, tą swoją potrzebę. Tak, tak.
Uzewnętrznić ten ból po prostu. To był straszny ból, przecież to jest śmierć rodzica.
Mhm. Tak, i później nawet załatwianie w ogóle, wiesz, tych formalności, pogrzebu, tego wszystkiego, bieganie za tymi papierkami. To był taki czas, że no nie było mi fajnie samej, bo byłam w tym totalnie sama.
Bo byłaś sama w tym, tak?
Totalnie, tak? Nie było nikogo ze mną.
Uwielbiam Boga w tym doświadczeniu, bo ja miałam poczucie, że On mi podnosi poprzeczkę i właśnie zadaje mi pytanie, zobacz Marta, czasami będzie tak, czy nadal generalnie wchodzisz w to? I ja cały czas czułam, że tak, Jezu, wchodzę w to. I dopiero teraz mogę powiedzieć, że podjęłam tę decyzję świadomie. Że to nie są jakieś takie moje neofickie loty, jakieś tam jeszcze pozostałości cukierków duchowych. Ja mogę powiedzieć dzisiaj, że mam 100% świadomości po prostu tego, co wybrałam. Mam świadomość tego, że nie wiem, kiedyś się mogę sama borykać z jakąś chorobą i też nikogo nie będzie. Właśnie przez to doświadczenie z moją mamą Pan Jezus mi pokazał właśnie tą najciemniejszą stronę mojej drogi.
To strasznie jest trudne to, co mówisz, wiesz, bo na przykład ta samotność w takim opuszczeniu jest chyba czymś najgorszym. Przyznam ci się szczerze, ja też miałam takie doświadczenia w życiu, kiedy na przykład złamałam nogę, nie? I byłam sama. Ojejku, co tam się rozgrywało między mną a Bogiem, <laughs> jakie awantury. I to był jeden z takich trudniejszych kryzysów. I widzisz, ale ciebie to zaprowadza w taką stronę, że ciebie to utwierdza, co nie? Ciebie to utwierdza, że okej, nie?
Mhm.
A kogoś może na przykład z tej drogi wytrącić, co nie?
Ale jeżeli na przykład to nie jest jego droga, jemu się tylko wydawało, że to jest jego droga, to chwała Panu za to.
Mhm. Mhm. No widzisz, spojrzenie fajne masz, to jest już wiara, to już jest spojrzenie wiary, no nie?
Tak. Mhm. Ostatni człowiek na przykład, z którym byłam związana, byliśmy po katechezach przedmałżeńskich. Dobre katechezy przedmałżeńskie, chwała Bogu za to, jeżeli po katechezach przedmałżeńskich ludzie się rozstają. Ktoś powie, no wariatka, no ale no chwała Bogu za to. Bo lepiej teraz, jeżeli ja teraz doświadczę, że ten człowiek jest dla mnie tak naprawdę obcym człowiekiem, że ja go nie znam, że ja nie mam w nim wsparcia.
Że nie w trakcie.
A nie takie katechezy na zasadzie, wiesz, podpisu i koniec, narka, już tam się możecie już datę ślubu uzgadniać. Moje katechezy naprawdę były głębokie i z każdym kolejnym spotkaniem ja coraz bardziej się utwierdzałam w tym, że to kompletnie ani nie jest ten człowiek, ani to w ogóle nie jest moja droga też. Także też Bogu dziękuję za to doświadczenie.
Mhm. Bardzo fajna rzecz, bo wiesz, bo często jest tak, że na tych katechezach po prostu coś odhaczamy w trakcie do sakramentu, prawda?
Mhm.
Żeby to po prostu jak najszybciej dojść. Ale z tego, co mówisz, to bardzo poważnie potraktowałaś te katechezy, nie? Tak mega, Ta czystość.
No i tu też czystość, wiesz, bo tak naprawdę człowiek, z którym byłam, ostatnie kilka miesięcy, prawie rok w sumie, żyliśmy w czystości, bo ja mu powiedziałam, że albo czystość, albo się rozstajemy.
Mhm.
Ja sobie nie wyobrażałam nie przyjmować Pana Jezusa. I to życie w czystości wtedy, kiedy się zaczynało od nieczystości, pokazało mi tak naprawdę, jaka błogosławiona jest ta kolejność, którą Pan Bóg daje. Że też nawet nie chodzi o to, że w świetle prawa tutaj Bożego grzeszyłam nieczystością, ale nawet patrząc przez pryzmat tego, że zaczynając od przyjaźni, ja tego człowieka poznam. Ja tak naprawdę wiem, czy jestem w stanie coś z nim zbudować, czy to jest ktoś, w kim mam wsparcie, czy mamy tematy do rozmów. Jak się zaczyna od łóżka, ja tego człowieka nie poznam. Bo te motylki, ta seksualność, ta cała sfera tak jest w stanie przesłonić ludziom oczy, że często oni potem wchodzą w związek małżeński, a dlaczego za chwilę jest rozwód? No bo ci ludzie zaczynali od tego, od czego zaczynali.
Mhm.
A świat dzisiaj nie potrafi zaczekać.
Wiesz.
I ja dopiero w tym momencie, kiedy zaczęłam żyć w czystości, zrozumiałam, że z tym człowiekiem niczego nie zbuduję.
Także błogosławiony właśnie czas tej drogi właśnie czystości.
I wtedy te już spotkania, znaczy wtedy te zauroczenia, wtedy te relacje, które się rozpadają, to też tak nie bolą wtedy, gdy podejmujemy to współżycie, no bo jednak to nas cementuje w jakiś sposób, nie?
Mhm. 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 Mhm.
Jakoś skleja nas ze sobą i ciężko też później podjąć decyzję o rozstaniu, kiedy już na przykład, nie wiem, ludzie współżyją ze sobą, prawda?
Mhm.
No bo coś jednak ludzi mega wiąże ze sobą. I to jest fajne, co mówisz. No dobra, ale powiedz mi taką rzecz. A nie zdarza ci się czasem zakochać, zauroczyć?
Pewnie, że mi się zdarza.
Mhm. I co wtedy robisz? <laughs>
Biorę nogi zapas. <laughs> To też był proces w ogóle, żeby do tego dojrzeć.
Ale... Mhm. Mhm. Mhm.
I tu znowu się kłania syndrom Piotra, o którym mówiłam w poprzednim spotkaniu.
Mhm.
Widzę, że ludzie często się na to łapią. Nawet jeżeli są to osoby, które na przykład przed Panem Bogiem są związane sakramentem małżeństwa, ale na przykład nie są ze swoim małżonkiem, bo na przykład on odszedł i ułożył sobie życie z kimś innym, tak? Ale chcąc żyć sakramentalnie, idą tą drogą samotności, ale ten głód drugiego człowieka gdzieś tam cały czas prześwituje przez ich serce. I teraz, a to sobie tutaj popiszę, a to tu się spotkam na kawkę, a co takiego, że sobie pojedziemy na weekend, przecież będziemy mieli osobne pokoje. I ludzie tak zaczynają potem balansować na krawędzi. I to jest takie właśnie poleganie na sobie. Dla mnie błogosławiony moment, kiedy zorientowałam się, że jestem cały czas zdolna do wszystkiego. Jestem zdolna do wszystkiego. A przedtem nie, no przecież Marta, ty, no przecież ty prawie święta jesteś, no jak? To był taki czas, kiedy patrzyłam na ludzi w kościele na przykład, którzy nie przyjmują Pana Jezusa, patrzyłam z góry, z taką wręcz pogardą. To był taki czas, kiedy ja myślałam, co oni robią w tym kościele. Co oni tu właściwie robią? Oni wybrali tego człowieka, a nie Boga. I patrzyłam po prostu z wysaka. I później przyszedł taki moment, kiedy Pan Bóg dopuścił taki mój upadek, który dla mnie był błogosławieństwem tak naprawdę, bo ja sobie zdałam sprawę, że ja jestem zdolna do wszystkiego. Nie zadziało się tam nie wiadomo co, ale ja już poczułam, że no to już w granicach czystości absolutnie nie było.
Mhm.
I wtedy dostałam raz, że większe miłosierdzie do drugiego człowieka, mając świadomość, że ja za chwilę mogę leżeć tak naprawdę w podobnym gnoju grzechu. Hmm?
No tak, bo wiesz, zdrada zaczyna się wcześniej niż powiedzmy pójście ze sobą do łóżka.
Tak. Dokładnie.
Właśnie zdrada to te na początku fajne SMS-y, fajnie mi się z kimś rozmawia.
Tak. Tak. Mhm.
Boże, to jest tylko niewinna przerwa w pracy.
I to już człowiek po prostu płynie.
Mhm.
I teraz się uczę na przykład, że jeżeli gdzieś tam mi serduszko mocniej zabije, to ja już generalnie już tam bardzo wszystko wychładzam, tam już jest po prostu ciekły azot i wszystko wymrażam, żeby po prostu to się dalej gdzieś tam nie rozwinęło.
Leży. Mhm. Mhm. Zamrażasz, zamrażasz.
Tak, zamrażam i na początku jest trudno, bo jeżeli mi się dobrze z kimś rozmawia, wiadomo, że ja w ogóle mam fajniejsze relacje jednak z facetami, inaczej mi się rozmawia, bo jestem taka raczej konkretna babka i lepszy mam dialog jednak z mężczyznami.
I brakuje tego, ale jak już coś zaczyna gdzieś tam płynąć za bardzo, to już musi być ciach, odcięcie, czasami nawet całkowite zerwanie relacji. Też takie sytuacje miałam, że całkowite zerwanie.
Mhm.
Nie będziemy rozmawiać, nie będziemy pisać, widzieć to absolutnie. I na początku gdzieś tam no, serduszko boli, tak?
No tak, bo ucinasz coś.
Tak, ucinam coś, czego mi brakuje.
Mhm.
Ale Pan Bóg też, widząc moją wierność, potem przychodzi z taką łaską, że daje takie wypełnienie, daje taką miłość i czasami rzuci te cukierki, takie, żeby mnie tam osłodzić i żeby mnie utwierdzić właśnie, że to była słuszna decyzja.
Przytulił, mówi: Martusiu, moja kochana.
Tak, przytulił, tak. <laughs>
Ale daje ci czasami na przykład innych ludzi, dobra, zabiera ci jednych, ale daje ci drugich, na przykład stawia ci innych ludzi na drodze, żebyś na przykład nie czuła takiej samotności, wiesz, no.
Mhm. Tak, no bo bezżeństwo to nie jest powołanie do samotności.
Mhm.
Tak jak niektórzy mówią, że to jest powołanie do samotności.
Mhm.
Absolutnie nie, właśnie no, to pustelnicy, tak, mają powołanie do samotności, ale ja w moim bezżeństwie na przykład też widzę, jak Pan Bóg mi pozwala realizować moje macierzyństwo w taki sposób niesamowity. Ja widzę, że na przykład potrafię być taką w pewnym sensie matką, nawet przy łóżku konającej staruszki. Ja czuję, że to jest taka moja duchowa córeczka, taka pani Zofia to jest taka Zosia, mała Zosia. Maryja to też niesamowicie pokazuje, bo kiedy wchodzę na przykład na oddział w hospicjum i oplatam pacjentom różańce wokół nadgarstków, to jest dla mnie taki obraz, jak oni ściskają te paciorki, tak ta mała Zosia po prostu trzyma mamę za rękę.
Mhm. Niesamowite.
I też w hospicjum niesamowicie widać, jak życie zatacza krąg, wiesz, to się tak wszystko po prostu niesamowicie wypełnia, jak starość jest podobna do niemowlęctwa. Znowu są papki, bo już nagie dziąsła są, tak? Znowu są podniesione barierki w łóżku, bo nie wiadomo, co ten człowiek wykombinuje. Potem czasami jest gaworzenie, bo ten człowiek już po prostu mówi bez ładu, bez składu.
Mhm.
Znowu są pampersy, kubek z dzióbkiem.
Mhm.
To wszystko tak wraca i to, co jest niesamowite, jak ten starszy człowiek, tak samo jak niemowlak, chwyta palec, podaną rękę, to ten starszy człowiek tak samo szuka tej obecności. I to jest właśnie takie niesamowite, że ja często widzę w tych ludziach po prostu małe dzieci. Temat takiego macierzyństwa duchowego też na przykład w Poprawczaku. Pamiętam sytuację, kiedy po moim świadectwie, gdzie dużo poświęciłam Matce Bożej, jeden z podopiecznych stwierdził, że chce się oddać Maryi przez rekolekcję właśnie, oddanie 33. Wyobraź sobie, że on przeszedł przez tę rekolekcję, a w trakcie 17-letni chłopak postanowił przyjąć pierwszą komunię świętą. Pojechałam na to wydarzenie, na tą jego pierwszą komunię świętą. W ogóle to było na spotkaniu wojowników Maryi, także zobaczył takich chłopów z krwi i kości, niektórych tak, niektórych całych tam wytatuowanych i on takie oczy zrobił, że to tak można, że tak też się w nim odkłamał taki stereotyp mężczyzny katolika, że to nie tylko mężczyzna katolik, taki przepraszam, że żyje, sweterek 5 rozmiarów za duży, tylko po prostu zobaczył takich chłopów, takich po prostu z krwi i kości.
Z mieczami. Wojujących. Mhm. Mhm. Mhm.
I dla mnie, kiedy on wrócił już z Panem Jezusem, wyszłam z ławki, jak go chwyciłam, jak go przytuliłam, oboje tam się poryczyliśmy, ja po prostu czułam, że to jest moje dziecko. Także to jest taki wymiar takiego duchowego macierzyństwa.
Niesamowite.
Także Pan Bóg nie zostawia pustki, tam są po prostu zupełnie inne rzeczy.
No i tak jak mówisz, Kościół jest trochę chyba żeńsko-katolicki mimo wszystko, nie?
Tak, także tu wojownicy Maryi i też inne męskie wspólnoty, także pięknie właśnie, że to odkłamują.
<laughs> Dobrze, że mamy tych wojowników, co nie? Tych chłopów z krwi i kości.
Tak jest. <laughs>
My wracamy po przerwie, a Państwa zachęcam do subskrypcji i pozostawienia lajka.